Jeszcze tak. Ma zapłon?
Jest włączony. Nie ma szans. Patrz, kurwa!
Je, dawaj! Ej, a jak to zrobiłeś?
No kurwa.
A, trzeba mieć, ale zobacz.
Trzeba mieć petę, trzeba mieć zryw w ręce, kurwa.
No mówił, że trzeba.
Do śruby, do poprawki.
Czekaj.
A, ale jeszcze raz. Radek, jak to zrobiłeś?
Co?
No, kurwa, no, musi wyczuć przeskok na chłopa, nie?
No ale wtedy. Dawaj, kurwa, to. Zamknij się.
Gazu? O, tego damy troszkę gazu.
A temu stają.
Po co idzie?
Kurwa, temu stają nie.
Nie?
Temu stają nie. Ja teraz nie, teraz gorzej.
Bingo! Udało ci się!
Boże, Radek, mistrzu! Ale no, masakra. Kurwa, zobacz. Ale poszło.
Mogę ją malować.
A ty się ucz na korbę.
Ja nie mam tych kurwa siły.
Ty się ucz na korbę.
Nie mam tu siły.
Ja w ogóle. Mistrzuniu. Jak tą Warszawę. Ej, te moje włosy, ja pierniczę.
Już się teraz nie głaskaj.
Ej, nie, na leśniczówce znowu siedzę. O, o, o. Dawaj, no daj to.
Co?
O, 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 wszyscy, widzisz?
Dawaj.
<laughs> I ja mam fryzurę.
No.
Dobra, obrac. Ale kurwa za to. To jest. Dobra.